Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Tym razem porównanie speed test Honor 10 Lite kontra Huawei Nova 3. W nowej trójeczce Kirin 970 4 GB pamięci RAM, w Honorze 10 Lite oczywiście Kirin 710 GB 3 pamięci RAM. Sprawdźmy, jak oba smartfony działają w porównaniu, czyli sprawdźmy, jak szybko otwierają aplikacje jeden i drugi, jak te aplikacje pozostają w pamięci RAM. Później to samo zrobimy w przypadku gier, więc zaczynajmy. Allegro dla kto szybciej? Szybciej. Honor. AliExpress. No tutaj dla Nowy. Ceneo. Ceneo remis praktycznie. Galerię dla Nowy. HBO Go. Tu wygrywa, no teoretycznie Honor. Następnie Ipla dla Nowy. Jak DJD.pl dla Nowy. Mamy dalej mapy. Bardziej Nowa. Player.pl. Tym razem Honor. OLX. Remis. Pyszne.pl dla Nowy. Pizza Portal. Tu wygrywa, no minimalnie Nowa, ale prawie że remis. Sklepy dla Nowy. Spotify. Tym razem Honor. TapTalk dla Nowy. TripAdvisor. Nowa trójka. Później Honor. Twitter. Widać, że Nova 3. Uber dla Nowy. Wykop. No prawie że remis, może mniej oka dla Nowy i YouTube Nova 3. No więc tutaj częściej nowa trójeczka, ale praktycznie ten Kirin 710, tutaj Kirin 980, no można by po tym teście stwierdzić, że bardzo zbliżone jednostki. Prawie tak samo otwierają aplikacje. Mimo że to jest zeszłoroczny flagowy procesor, to jest średniopółkowy, no ale widzieliście, jak to wyglądało. Sprawdźmy zarządzanie RAM-em. Tutaj gigabajtów 4, tutaj 3. Jak to będzie wyglądać, co jest w RAM-ie? Allegro poza RAM-em, jak widzicie, ubite. AliExpress, no też trochę doczytuję w jednym i w drugim. Ceneo też poza pamięcią RAM. Galerię. Tu w ramie, tu tak nie do końca. HBO Go, no niestety ubite w obu. Ipla, no sytuacja podobna, doczytywana.
I jak dojadę.pl? No też nie do końca w ramie. Mapy też nie w ramie. Player.pl zrestartowane. A szkoda. OLX też poza ramem. Pyszne.pl. Sytuacja taka sama. Też się uruchamiają ponownie. Sklepy Play. No to tak jakby można powiedzieć, że w ramie. Sklepy na pewno właśnie w ramie. No to był wcześniej Pizza Portal oczywiście. Spotify, no restart, TapTalk. No tu w ramie, o wyjątkowo. TripAdvisor. No nie za bardzo. W obu. Twittery tu w ramie, tutaj trochę doczytuję. Uber ubity w obu smartfonach, Wykop tu w ramie, tu troszkę może doczytywane minimalnie. YouTube. YouTube ubite, więc gigabajt różnicy między jednym a drugim, a w działaniu praktycznie tego nie widzicie, więc no, ustawienie domyślne tych telefonów no, jest nastawione na ubijanie aplikacji z RAMu, więc no, wygląda to słabo i no irytuje, gdybyście mieli za każdym razem wracać do aplikacji i uruchamiać ją ponownie. No nie. Jak będzie z grami? Lecimy. Asphalt 9. Teraz sprawdzimy prędkość odpalania tych gier. Który będzie szybszy? Oczywiście pamięć wcześniej wyczyściłem. No i na razie Nova 3, ale czy tak będzie do samego końca? No zobaczymy. No i tak, wygrana Huawei Nova 3, Honor. No, kawałeczek za nią. Asphalt 8. Oj, chyba nie trafiłem. Tu musimy zamknąć w takim razie. Asphalt 8. Który będzie szybszy? Nova, ale minimalnie. Temple Run 2. No i tu już lepszy procek pokazuje swoje, lepsza grafa, czyli znowu Nova wygrywa, co widzicie na załączonym obrazku. Następnie mamy Subway Surfers. Nova 3, ewidentnie. Huawei z tyłu. Dead Trigger 2. Dla Nowy, ale znowu Honor kawałek za Asphalt Extreme.
Dla Nova trójeczki. Honor 10 Lite. No z tyłu troszkę. Nawet bardzo z tyłu. Dobra, kolejny tytuł będzie to. Tylko właśnie, no to już lekko zaczyna przycinać nam smartfon. Unkilled. Na razie pierwszy Nova. No i również gra już odpalona na Huawei'u. W sumie oba to Huawei, tylko jeden zwie się Honor. Następnie mamy Unkilled. A, już było, przepraszam, pomyłka moja. I ostatnie właśnie PUBG. Jak będzie z PUBG? Który odpali szybciej tą grę? No jestem ciekawy. No na razie Nova 3 wydaje się być z przodu. Czy tak będzie do samego końca? Zaraz się okaże. No, zgadza się. Nova 3 wygrywa. PUBG i no i zasadniczo, jeżeli chodzi o prędkość w grach, no jest przed Honorem dziesiątką. Nie ma co się dziwić. Często zeszłoroczne smartfony na flagowych podzespołach są przeważnie lepsze niż średniaki z następnego roku, więc czy jest sens ich brać? Te droższe modele zawsze cena spada, to możecie sobie porównać cenę aktualnie jednego i drugiego. Zobaczycie, co lepiej wybrać. Dobra, RAM jeszcze na szybko zobaczymy. A jak z RAM-em? Co będzie w RAM-ie? Asfalty 9. No ubite. Asfalt 8. Tu nie kliknę, nie kliknięte, ale też poza pamięcią RAM. Temple Run 2. Też nie w ramie. Subway Surfers. Również ponowne uruchomienie gry. Dead Trigger 2. Też nie w ramie. Asphalt Extreme. Również nie. Unkilled. Co widać na załączonym obrazku. I ostatnie PUBG. No ubite. No więc w przypadku gier nic w ramie, więc no dramat, mimo że tutaj różnica gigabajtów, więc wydaje się, że nowa trójka powinna lepiej sobie poradzić, no ale nie dała rady, więc no jeden i drugi źle zarządza tą pamięcią, ubija wszystko co się da.
No i no nie wygląda to za dobrze. Tyle odnośnie obu smartfonów. No jednak trzeba przyznać, że Nova troszkę szybsza cenowo. Porównacie, macie ceny na dole, więc wnioski sobie każdy wyciągnie, co pod względem wydajności lepiej kupić. Dobra, odnośnie jednego i drugiego smartfonu oczywiście macie playlistę, możecie sobie zobaczyć inne porównania z innymi smartfonami. Macie jakieś pytania, oczywiście piszcie, sekcja komentarzy jest dla Was. Pod filmem oczywiście ceny smartfonów, linki do moich społeczności, profil na platformie Patronite, jeżeli chcecie wesprzeć rozwój tego kanału. No i cóż, na dzisiaj tyle. Honor 10 Lite kontra Huawei Nova 3. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!